Siemano, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Igor, a to jest kolejny odcinek z serii Czy to gó*no? Jak sami widzicie, sceneria się troszeczkę zmieniła, wszystko się troszeczkę zmieniło, ponieważ jestem już u siebie na nowym mieszkaniu. Witam was bardzo gorąco w nowym studio, w sumie, które wygląda tylko ładnie w kadrze. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj mamy coś, co wyszło dwa dni temu, znaczy na moment nagrywania, nie wiem kiedy to wrzucę. Mamy Dziki Zero Caffeine. Jest to odpowiedź marki Dzik na kofeina dla dzieci, nie, w sensie, że poniżej osiemnastego roku życia. Mamy dwie wersje y, smakowe, czyli Tropic i Peach, czyli brzoskwinia. Są one sprzedawane tylko i wyłącznie, przynajmniej na razie, w Żabkach. Kosztują one cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, jeśli kupujecie je w dwupaku. A tak to normalnie nie wiem ile kosztują. Ale jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym Was zaprosić bardzo serdecznie na mojego Twitcha, Jiggiel Podłoga. Tam streamuję, gram, rozmawiam, ogólnie wszystkie informacje tam są. Zapraszam Was na naszego Discorda, colbcorp Community, można tam z nami porozmawiać, pograć, pomoc techniczna, takie tam rzeczy. Ogólnie linki w opisie, Was bardzo gorąco zapraszam i lecimy z filmem. A i dajcie znać, czy Wam się podoba kadr w ogóle. Dzik z zero kalorii, no to jest zero kalorii i zero kafein. Gazowany napój o smaku brzoskwini bez cukru z ekstraktem żeńszenia, L-karnityną i witaminami. Nicyna, kwas pantotenowy, witamina B sześć, witamina B dwanaście, pasteryzowany, zawiera substancje słodzące. Składniki: woda, kwas, kwas cytrynowy, dwutlenek węgla, regulator kwasowości, cytryniany sodu, aromaty, ekstrakt z korzenia żeńszenia, substancja słodząca sukraloza. Czyli nie mamy cukru faktycznie, jest to zero kafein, zero cukru i zero kalorii. Więc według mnie skład jest niezły i podobno nie mają barwników, więc one są po prostu przeźroczyste. Najbardziej mnie interesuje ten peach. Są schłodzone prosto z lodówki. Pachnie brzoskwinią, ale no zobaczmy, jak to smakuje. Dobry jest, bardzo dobry jest. Jest delikatnie słodki. Mi się wydaje, że delikatnie za słodki, ale ogólnie jakby takie napoje mają to w sobie, że one są po prostu słodkie. Ale smakuje całkiem nieźle. Smakuje bardzo podobnie jak... Bardzo podobnie po prostu smakuje, tylko nie czuć tej kofeiny, nie? Jakby tego kopnięcia tego... Jednak spróbujmy jeszcze tego tropikalnego. Tego też jestem ciekaw. O smaku owoców tropikalnych. No to co to kurwa z kokosem będzie? Kiwi? Coś tak mi pachnie kiwi. Na pewno jest w tym jakiś cytrus. Jest coś delikatnie słodkiego. Ciężko powiedzieć, jak to smakuje, naprawdę. Jest tu troszeczkę cytrusa, jest to delikatnie takie kwaśne, jest to mniej słodkie od tego. Znaczy może dlatego, że właśnie ten delikatny kwaskowatość zabija tą aż tak słodycz. Jak dla mnie ten delikatnie jest mniej słodki, ale ten mi troszeczkę lepiej smakuje. Ja nie wiem, co w nich jest, co, co w nim jest, nie wiem, no jest na pewno cytrus. Możliwe, że kiwi, nie mam pojęcia. Nie potrafię opisać tego smaku. Podsumowując, uważam, że są całkiem, całkiem niezłe. Skład mają całkiem niezły, smak też wypadają całkiem dobrze, ale mi się wydaje, że one nie będą dobre wtedy, kiedy będziecie, będziecie chcieli się napić, jeśli będzie chciało wam się pić. Po tych słodzikach i ogólnie po słodkości będzie chciało wam się pić jeszcze bardziej. Na spotkanie ze znajomymi, czy na imprezę. Na imprezę może nie, no, ale na imprezę też, no. Albo tako po prostu sobie wypicie przy gierkach. Myślę, że naprawdę fajna opcja. Są one trochę drogie, no ale co? Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mój werdykt to nie, to nie gówno. I są one naprawdę bardzo przyjemne, są bardzo dobre. Myślę, że na sporo okazji będą fajnie pasować. Na takie orzeźwienie przede wszystkim. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcja, komentarz, co sądzicie o studiu, co sądzicie o filmie. Bardzo chętnie przeczytam. Zapraszam Was bardzo serdecznie na mojego Twitcha, Discorda, do wsparcia mnie. Wszystkie linki macie w opisie. A ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.